Siemka, tutaj Piotrek, hodowla Thunder Python z Wałbrzycha. Wjeżdżamy z kolejnym odcinkiem. Wjeżdżamy razem ze Stefanem na Wasze salony. Dzisiejszy odcinek będzie turbo szybki, bo dotyczy mega małej rzeczy. Małej, ale mega ważnej rzeczy. Niewątpliwie jest to ten oto przedmiot. Mam nadzieję, że ci, co oglądają, wiedzą, co to jest, a ci, co nie oglądają, a mają już, nie daj Boże, jakąś gadzinkę u siebie w domu, to to jest odcinek w 1000% dla Was. Kupujemy sobie nowego pupila, nie do końca się doedukujemy w formie warunków, które możemy mu stworzyć, albo przeczytamy coś tam w internecie, ok, mamy podstawową wiedzę, że wąż to gad zmiennocieplny, który potrzebuje źródła ciepła, aby podtrzymywać swoje funkcje życiowe, przede wszystkim trawienie i taki ogólny byt i komfort życia. Super. Po takim krótkim zasięgnięciu wiedzy wybieramy się na przykład na jakieś targi i na tych targach upatrujemy swojego ukochanego pupila, decydujemy się na zakup węża. Dobra, kupujemy sobie regiuska, no ale tego regiuska trzeba gdzieś trzymać. Na początek z reguły się kupuje małe pudełko, w którym się trzyma takiego wężyka, aby on się czuł bezpiecznie. Regiusy nie są to gatunki, które lubią duże powierzchnie i możemy sobie kupić zestawy startowe, które składają się z pudełka plastikowego, miseczki z wodą, jakiegoś domku i z reguły do takich pakietów dołączona jest mata grzewcza. No i super. To już też wiemy, że przecież mamy wszystko, tak? No bo to jest zestaw startowy, który jeszcze z reguły ma tutaj takie albo trocinki, tak zwany lignocel, albo kostkę kokosową. No i w teorii wszystko byłoby ok. Tylko zapominamy o jednej najważniejszej kwestii. Do takiego zestawu musimy sobie dokupić urządzenie, które zawiera właśnie ten przedmiot z początku filmu. A jest to termoregulator. I może to być najprostsze urządzenie tego typu, które możecie sobie kupić w internecie, nie wiem, za 30-40 zł, może i nawet taniej. Jest to termoregulator on-off, ale nie będę Wam tutaj też opisywał różnych rodzajów termoregulatorów, bo tych filmików na internecie jest sporo. Dlaczego dzisiaj będę brnąć? Nie mylcie termoregulatora z tym oto urządzeniem, które znajduje się przy niektórych matach kupowanych w internecie, czy w ogóle dostępnych na rynku. To nie jest termoregulator. Termoregulator to jest to i to jest obowiązkowy przedmiot, który każda osoba, która zamierza trzymać zwierzaka zmiennocieplnego w domu, powinna mieć. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ tylko termoregulator może Wam zagwarantować stabilność warunków które damy i stworzymy dla naszego nowego pupila. To jest raz, a dwa, jest to fundament podstawowej, bezpiecznej hodowli gadów w naszych domach. Ze względu na to, że taki termoregulator, który będzie sterował temperaturą urządzenia grzewczego, czy to jest mata, czy to jest kabel grzewczy, czy to będzie żarówka grzewcza, on będzie sterował właśnie tym, czy to urządzenie będzie w danym momencie włączone, czy też będzie wyłączone i będzie nam je odłączać przy temperaturze granicznej, którą ustawimy. Jeżeli już macie taki zestaw składający się z maty grzewczej plus termoregulatora z sondą, to tak jak wspomniałem, jest to banalnie proste, aby tego używać. Tylko to trzeba robić w odpowiedni sposób. A odpowiedni sposób jest taki. Jeżeli macie matę grzewczą z takim pokrętłem, to pokrętło zawsze kręcicie na maksa, aby nie ograniczać przepływu prądu, który przepływa z wtyczki tutaj do maty. Wtyczkę od maty wpinamy do termoregulatora i sondę od termoregulatora. I to jest teraz moment, który powinniście sobie jakoś zaznaczyć do ulubionych. Zawsze mocujemy do urządzenia grzewczego, którym chcemy sterować. Czyli w tym wypadku, jeżeli jest to mata, to sondę grzewczą mocujemy do maty, przyklejamy ją taśmą klejącą tak, żeby uniemożliwić poruszanie się tej sondy i w tym momencie na takie coś kładziemy pudełko z wężem. Ja z reguły robię tak, że w miejscu, gdzie jest domek, podkopuję troszeczkę to podłoże, czasami nawet do samego dna pudełka, bo wąż w tym momencie, jeżeli będzie chciał się bardziej dogrzać, on sobie ten podłoże rozkopie i dojdzie do tego źródła ciepła. I dlaczego jest to takie ważne, aby tą sondę kłaść na macie, a nie wsadzać jej do pudełka na wierzch, na lignocel, nie przyklejać tutaj do środka w pudle, bo tak, jeżeli my taką sondę przyczepimy sobie do pudełka na dnie i nie daj Boże wężyk podniesie to, wyrwie tą sondę, ona się uniesie nad powierzchnię pudła, powiedzmy na 2 cm, to taka mata grzewcza, ona mimo że jest podłączona pod termoregulator, będzie cały czas grzać się do tej pory, aż do tej sondy nie dojdzie temperatura, którą my ustawimy na takim termoregulatorze. I nawet jeżeli my ustawimy na tym termoregulatorze 32 stopnie, to nie będzie oznaczało, że ta mata się wyłączy przy 32. Ze względu na to, że ta sonda jest wyżej niż ta mata, to ta mata może się nagrzewać do wysokich temperatur i w tym momencie, jeżeli macie mocną matę, możecie sobie zrobić olbrzymie kuku, a nie tyle sobie, co wężowi albo każdej gadzince, którą będziecie mieli u siebie w domu. Dlatego sonda zawsze jest mocowana do maty i na to dopiero pudło. To jest złota, podstawowa i fundamentalna zasada, która zagwarantuje Wam to, może nie tyle zagwarantuje, ale która Daje Wam sporą pewność, że Wasz nowy pupil w domu ma warunki takie, jakie powinien mieć i są to warunki, które są bezpieczne. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli dotrwaliście do końca, to dzięki, ale uważam, że taki film to jest must see, który trzeba zobaczyć, chcąc zacząć hodować jakiekolwiek zwierzę zmiennocieplne u siebie w domu. I gdybyście mieli jakieś pytania dotyczące hodowli regiusków, śmiało piszcie do mnie wszędzie, gdzie możecie. Czy to Facebook, czy Instagram, czy YouTube. Ja zawsze odpowiadam na wszystkie pytania, które do mnie docierają. Zapraszam serdecznie do subskrybowania moich kanałów. I co? Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy w kolejnym odcinku, w którym już będę mógł Wam się pochwalić tym, co się dzieje u nas na hodowli, a dzieje się sporo. Także dzięki wielkie, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!